Chciałem Wam pokazać tutaj takie urządzenie. Może niektórzy zauważą, że to jest z Anglii, czy brytyjskie urządzenie, tak zwane RCD, Residual Current Device. Po naszemu różnicówka, wyłącznik różnicowo-prądowy. Nie wiem, z którego to jest roku, ale to jest dosyć, dosyć stare. Tu mamy przyciski, tu jest przycisk do testu. No tu mamy bezpiecznik, jak widać fuse. Zaraz go otworzę, zobaczymy coś w środku. No co mogę powiedzieć? No to się stosowało bardziej do urządzeń takich zewnętrznych lub też które wymagały użycia różnicówki. Tutaj przewód przychodził. Zasilanie pewnie u góry albo odwrotnie. Dobra, otworzę, zaraz zobaczymy coś w środku. No tak wygląda w środku po otwarciu tej puszki. Co widzimy tutaj jest, pisze po angielsku supply, czyli zasilanie. Jest load, czyli na urządzenia wyjście. Jest tylko live i N, czyli live i neutralny. Tu mamy z boku jest uziemienie, jak widać po znaczku. W środku raczej nie będę w stanie, może otworzę, tu już jest osłona jedna, to jest na torksy. Tylko że to są torksy. No nie wiem, czy mam takie. To są torksy z tym otworem, czy będzie. To jest z bolcem. Dobra, próbujemy. No już udało mi się to odkręcić, te śrubki. A w środku nie za wiele można zobaczyć, tylko tutaj, że jest bezpiecznik. Tu są dwa przyciski i tyle. To nie będę tego otwierał, żeby to nie zniszczyć. Widać, że tu jest płytka drukowana i tyle. Więcej tu nic nie mogę zobaczyć. Tu jest podlutowany przewód od uziemienia, tak jak mówiłem wcześniej. Doprowadzony do płytki też, aby różnicówka mogła odpowiednio działać. Tyle. Tutaj mamy puszkę. To jest puszka naczynkowa, która również może być używana do włączników, jak i gniazdek. Nie tylko tego urządzenia. Właśnie co mnie wkurza w Polsce, bo jak jest na przykład takie gniazdko, czy ten włącznik, to jest tylko i włącznik i wyłącznie. Zaraz to znajdę. Mam na myśli. O, tu mam taki stary. Zobaczcie, o co mi chodzi. To jest gniazdko, nie? To akurat wyrwane razem z płytką się udało. No i co? I tutaj już raczej nie przykręcimy Jakiegoś innych gniazdek czy czegoś takiego. To jest tylko przeznaczone do gniazdka, prawda? Podwójnego. I tyle, nie? Znaczy włączników nie widziałem, żeby można było na przykład kupić zamiast tego to włączniki podwójne i założyć i użyć tą samą puszkę. A tutaj natomiast możemy sobie założyć różne włączniki podwójne, potrójne, czy też gniazdko pojedyncze. To jest taki jakby uniwersalny backbox. No i tak by to wyglądało. Zaraz chyba znajdę. Gdzieś mam jeszcze włączniki brytyjskie. No, pokażę wam, o co mi chodziło z tą puszką natynkową, że mogę sobie założyć takie gniazdko pojedyncze, jaki taki włącznik. To jest akurat dimmer, czyli możemy ściemniać oświetlenia. No i gdzieś miałem jeszcze pojedynczy włącznik. Nie mogę teraz znaleźć chyba. O, tu jest podwójny. O, i takie coś możemy też założyć. Bez problemu. Natomiast tu, tak jak mówiłem wcześniej, no nic nie możemy z tym zrobić, no. Możemy tylko użyć te gniazdka, te puszka to już jest razem. Czy do niczego już raczej nie będzie nam pasować. No. Taka mała ciekawostka o tym. Nie wiem, czy ktoś już widział takie urządzenie. Czyli taka różnicówka zewnętrzna, czy zewnętrzna w tym sensie, że można sobie zamontować gdzieś poza skrzynką elektryczną, czy też tablicą rozdzielczą. I wtedy sobie możemy podłączyć jakieś osobne urządzenie, które wymaga różnicówki. No i tak by to wyglądało, nie? Tak od środka. Za wiele nie zobaczymy, bo to są układ elektroniczny. Ja tu nie będę tego niszczył, bo się jeszcze może mi to przydać. No i tak to wygląda. To się montuje na ścianę. O, cyk. No i tyle. Gdybyście chcieli, to jeszcze mam innych parę jakichś gadżetów, jakichś ciekawostek. Też jakiś retro trochę. No dobra. To by było na tyle. Dopowiem, bo tutaj są dwa przyciski. Jeden jest T, czyli do testu, a drugi R, czyli do resetu. Jak już wciśniemy T, żeby sprawdzić, no to nam wyskoczy i żeby wszystko znowu wróciło do normy, trzeba wcisnąć R. Teraz spróbuję, może go uruchomię. Jakieś urządzenie włączymy i zobaczymy, czy to chodzi. Dobra, udało mi się podłączyć jakąś lampeczkę, żeby sprawdzić. I teraz tak, naciskamy przycisk test. Cyk, nie działa tak jak powinno. I naciskamy przycisk reset teraz.
O, i proszę, działa. No i tak właśnie chciałem wam takie coś pokazać, taką ciekawostkę właśnie, jak to kiedyś wyglądała taka jakby różnicówka, czyli to jest różnicówka stosowana w Anglii, Wielkiej Brytanii kilka lat temu, podejrzewam. Znaczy już teraz to wiadomo, już się takich nie stosuje. Już są razem w tablicy rozdzielczej i nie ma potrzeby montowania takich urządzeń teraz. No i to by było na tyle, nie? Fajnie działa. Jeszcze raz zobaczmy. Przycisk test. Reset. I z powrotem nam uruchamia. Proszę bardzo.